Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Czyżby lekcja dla zachodniego ruchu lewicowego? Po ogłoszeniu wyborów na marzec dziesięć partii robotniczych w Nepalu połączyło się, tworząc Nepalską Partię Komunistyczną. Linią przewodnią nowej partii jest marksizm-leninizm, a jej liderem towarzysz Prachanda. Naszym towarzyszom życzymy samych sukcesów. Hashtag socjalizm. Could this be a lesson for the Western left-wing movement? After the March elections were announced, ten workers' parties in Nepal merged to form the Nepal Communist Party. The new party's guiding principle is Marxism-Leninism and its leader is Comrade Prachanda. We wish our comrades every success. Komentarz z portalu postęp kropka org. Użytkownik Jan Paweł drugi opublikował.
Ogromne brawa dla naszych drogich towarzyszek i szanownych towarzyszy z Nepalu. Do tej pory zdarzało się, iż łączyły się dwie, trzy, cztery partie proletariackie, tworząc jednolitą i zjednoczoną rewolucyjną i robotniczą partię postępową. Nigdy jednak nie zdarzyło się wcześniej zjednoczenie aż dziesięciu różnych partii robotniczych. To pierwszy w historii światowego ruchu robotniczego tego typu przypadek. Równie istotnym faktem jest to, iż za linię przewodnią nowej nepalskiej partii komunistycznej uznano marksizm-leninizm. W praktyce oznacza to, iż zarówno maoistowskie, jak i trockistowskie odchylenia i frakcje uznały wreszcie historyczną wyższość i organizacyjną nadrzędność myśli przewodniej marksizmu-leninizmu w ruchu robotniczym. Dobrze wróży to na przyszłość nepalskiego ruchu robotniczego. Nie wiemy, oczywiście, na ile utrzyma się owa jedność oraz uznanie wyższości marksizmu-leninizmu przez wszystkie nepalskie frakcje ruchu robotniczego, ale, jako polski ruch postępowy, życzymy naszym nepalskim towarzyszom jak największej ilości sukcesów w wyniku owego zjednoczenia. Ogłoszona jedność robotnicza w Nepalu zbiega się z zapowiedzianymi na marzec przyszłego roku wyborami do parlamentu. Zjednoczona lista wyborcza ruchu robotniczego ma w tej sytuacji realne szanse na zdobycie bezwzględnej większości w marcowych wyborach do parlamentu w Katmandu. Warto jednak odnotować, iż samo zwycięstwo w wyborach do burżuazyjnego parlamentu nie może stanowić dla partii robotniczej celu samego w sobie. Musi to być jedynie początek drogi do wyzwolenia społecznego i przekształcenia Nepalu w państwo socjalistyczne. Wiemy zaś z doświadczenia, iż poprzednie tego typu próby ze strony nepalskiego ruchu postępowego zakończyły się całkowitą porażką i rozbiciem tamtejszego rewolucyjnego proletariatu. Jak będzie tym razem? Pożyjemy, zobaczymy.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.